Dzień dobry, nazywam się Marcin Działek, jestem licencjonowanym doradcą inwestycyjnym i analitykiem technicznym, który na co dzień posługuje się teorią fal Elliotta. W dzisiejszym komentarzu walutowym przedstawię Państwu wybrane przeze mnie główne pary walutowe na większych interwałach czasowych, czyli na interwałach swing trade'owych, czyli to będą przede wszystkim wykresy czterogodzinowe, gdzieniegdzie wykresy dzienne czy wykresy tygodniowe. Dzisiejszą analizę zaczniemy od dość ciekawej pary, mianowicie dolar australijski kwotowany względem dolara amerykańskiego. Ciekawej pary ze względu i na układ techniczny, i na dane fundamentalne, które miały miejsce czy były publikowane dzisiaj w nocy. Zacznijmy może od tych fundamentów. Rynek spodziewał się obniżki stóp procentowych w Australii o dwadzieścia pięć punktów bazowych bądź nawet o pięćdziesiąt punktów bazowych. Jak się jednak okazało, R B A, czyli Bank Rezerwy Australii, zdecydował się na pozostawienie stóp procentowych na niezmienionym poziomie, czego skutkiem była prawie osiemdziesięciopipsowa zwyżka, która sprowadziła cenę A U D U S D z powrotem do tej istotnej pomarańczowej strefy wsparcia. Natomiast to, co jest istotne z tego komunikatu, to fakt, że władze monetarne Australii podkreśliły konieczność dalszego luzowania polityki pieniężnej, aby wspierać wzrost gospodarczy, jak również aby sprowadzić inflację do wyznaczonego celu inflacyjnego. Co więcej, podkreślono po raz kolejny zbyt wysoką wartość dolara australijskiego, który po prostu nie sprzyja gospodarce, gospodarce Australii. To pokazuje, że w dłuższym terminie perspektywa spadkowa dla dolara australijskiego jest jak najbardziej właściwa, co skutkowałoby spadkami tej pary walutowej. Tak wygląda średnioterminowy scenariusz fundamentalny. No oczywiście ta dzisiejsza krótkoterminowa zwyżka była spowodowana właśnie rozczarowaniem wynikającym z podniesienia, z pozostawienia stóp procentowych na obecnym poziomie, a nie obniżenia tychże stóp procentowych. Od strony technicznej, pomijając już jaki jest dłuższy wariant, to co się wydarzyło, korekta płaska, prawdopodobnie podfala czwarta, ale ta, ten poziom podfali nie jest istotny. Istotne jest to, że mamy zakończoną korektę płaską, czyli korektę flat, w której fala B ma znosić dziewięćdziesiąt procent fali A i dosłownie fala C przebija nieznacznie szczyt fali A. Tak też się w tym wypadku stało. Co jest istotne, fala C praktycznie doszła do górnej bandy wynikającej z tego kanału wzrostowego korekty, ale co więcej, dotknęliśmy również górnej bandy w takim kanale spadkowym wyrysowanym. Tak naprawdę ten kanał się przesunął. On powinien być wyrysowany przez falę drugą i czwartą, czyli przez ten knot i przez te dwa knoty budujące falę czwartą. Jak widzimy, ten kanał już jednokrotnie był dość skuteczny. Teraz po tym przesunięciu ewidentnie widać, że dolna, dolna linia kanału się również mocno przesunęła. I doszliśmy do tej linii kanału jednokrotnie, czyli jeden raz, gdy zakończyliśmy tą korektę, no i prawdopodobnie powrót również nastąpił do linii kanału. To wszystko zależy od tego, jak precyzyjnie wyrysujemy na tym wykresie tą linię kanału. Natomiast istotne jest to, że poza oczywiście górnym, górną bandą zielonego kanału spadkowego znajdujemy się cały czas w tej bardzo istotnej strefie wsparcia, w strefie oporu, no oczywiście. Co jest jeszcze ważne, od szczytu mamy ukształtowanego klina wprowadzającego, czyli pięć fal spadkowych, które mogły ukształtować podfalę pierwszą w impulsie spadkowym. Następnie ta korekcyjna fala druga, która dotarła do pomarańczowej strefy oporu i prawdopodobnie do górnej bandy czy okolic górnej bandy kanału spadkowego, osiągnęła również przedział między pięćdziesiąt procent a sześćdziesiąt dwa procent zniesienia Fibonacciego tej podfali pierwszej. Tym samym mogła się zakończyć podfala druga i to wszystko wskazywałoby, że ten trend spadkowy w stronę zero przecinek siedemdziesiąt sześć powinien być kontynuowany w kolejnych dniach. Oczywiście, jeśli dojdzie do wybicia tego szczytu, bodajże to są okolice siedem dziewięć czternaście, zero siedemdziesiąt dziewięć czternaście, wybicie tego szczytu może zanegować ten przedstawiony scenariusz spadkowy albo przynajmniej opóźnić go znacząco w czasie. Po omówieniu tej pary walutowej przyjrzyjmy się drugiej istotnej walucie surowcowej, czyli dolar amerykański kwotowany względem dolara kanadyjskiego. W przypadku tego waloru w ujęciu średnioterminowym zakończona fala trzecia, no i oczywiście trójkąt, który pokazywałem już ostatnio, prawdopodobnie ukształtowane pod falę A, B, C, D, E, zakończony trójkąt w rejonie jeden dwadzieścia trzy osiemdziesiąt osiem, czyli dół tej białej, białej świecy. No i na razie trudno wyrokować, co też kształtuje się dalej. Wydawać by się mogło, że jeden, dwa, natomiast ta sekwencja, jest jeszcze szansa, że ją uda się rozpisać jako kolejne fale jeden, dwa, jeden, dwa. Natomiast aby tak też się stało, powinien, powinna nastąpić bardzo gwałtowna fala wzrostowa. Wtedy można by to rozpisać jeden, dwa i następnie pierwsza, druga podfalka i jeszcze mniejsza pierwsza, druga podfalka. Dzisiaj o czternastej trzydzieści dane dotyczące P K W, czyli zmiany produktu krajowego brutto w Kanadzie. No i jeśli te dane byłyby rozczarowujące, jeśli wskazywałyby na spadek produktu, dynamiki produktu krajowego brutto, to wtedy moglibyśmy mieć wystrzał na tej parze walutowej ze względu na słabnącego dolara kanadyjskiego. Alternatywnie fala E może być całym trójkątem, więc ta konsolidacja może się przeciągać. No, takim miejscem, które, którego przebicie potwierdzałoby już zakończenie formacji trójkąta, co implikowałoby dalszy scenariusz wzrostowy w stronę jeden trzydzieści, byłoby przełamanie szczytu fali D, czyli okolice jeden dwadzieścia sześć siedemdziesiąt. Z drugiej strony nie powinniśmy już zejść poniżej okolic jeden dwadzieścia trzy osiemdziesiąt, gdzie na tą chwilę oznaczyłem zakończenie tego układu. A w ujęciu długoterminowym, tak jak przed chwilą wspomniałem, targety wzrostowe jeden trzydzieści, jeden trzydzieści pięć to jest ten szeroki przedział, gdzie cena mogłaby podążać, tym bardziej oczywiście, że układ na ropie wskazuje w perspektywie kolej-, kolejnych tygodni dalszy ruch spadkowy, ponieważ to, co na razie ukształtowało się od tegorocznych minimów na ropie naftowej, czy to niezależnie od tego, który, którą ropę będziemy rozpatrywać, na obu mamy ewidentny układ korekcyjny. Nie ma tam impulsów wzrostowych, jest jakiś układ korekcyjny, może trójkąt, może coś innego, natomiast to sugeruje, że ropa naftowa powinna się przeceniać w kolejnych tygodniach, no a przeceniająca się ropa naftowa osłabiałaby dolara kanadyjskiego, no i wspomagała ten scenariusz wzrostowy. Następny walor, który chciałbym Państwu dzisiaj pokazać, to funt szterling kwotowany względem dolara amerykańskiego. W przypadku tego waloru po zakończeniu klina wprowadzającego, w ostatnim tygodniu mówiłem o tym, że kończy się klin wprowadzający, gdzie ostatnia, ta piąta, piąta podfala w tym klinie wprowadzającym, która musi być zbudowana z trzech fal, czyli A, B, C z zygzaka, falka C w tej podfali przyjęła postać klina kończącego, więc mieliśmy klina kończącego w klinie wprowadzającym, no i stąd zaczęła się ta dynamiczna przecena. Na razie można to rozpisać jako zakończoną falkę A, falkę B i być może podfalę pierwszą w fali C. Dwójka mogła się zakończyć lub może zostać jeszcze ten lokalny szczycik naruszony. No i w kolejnych dniach ta silna tendencja spadkowa w stronę jeden pięćdziesiąt dwa, jeden pięćdziesiąt jeden do tego przedziału powinna być kontynuowana, no a w takim ujęciu krótkoterminowym nie powinniśmy już przebić tego szczytu podfali B. W ujęciu średnioterminowym nie powinniśmy na razie jeszcze przebić szczytu fali pierwszej, czyli okolic jeden pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt.
Natomiast to, co jest istotne w formacji klina wprowadzającego, to fakt, że po tej formacji powinna nastąpić dynamiczna korekta spadkowa, czyli zygzak. No i na razie taka hipoteza się sprawdza. Natomiast najczęściej fala pierwsza zostaje wtedy zniesiona do poziomu siedemdziesięciu sześciu i czterech dziesiątych procent zniesienia Fibonacciego, czyli trochę głębiej niż zazwyczaj fala druga dociera. No i te poziomy wypadają w okolicach jeden pięćdziesiąt jeden. Dzisiaj o godzinie jedenastej, czyli za dwadzieścia minut, rozpocznie się przemówienie prezesa Banku Anglii Mike'a Carneya. No i podczas tego przemówienia może uda się jeszcze raz przebić szczyt i rozpocząć silniejszy ruch spadkowy, a być może ten ruch spadkowy zostanie od razu rozpoczęty. Tak wygląda ten cross, któremu radziłbym się przyjrzeć pod koniec dzisiejszego webinaru. No i teraz już przejdziemy do japońskiego jena, a następnie do euro-dolara i polskiej złotówki, czy polskich walorów, które są bardzo silnie oczywiście powiązane ujemnie z euro-dolarem. Natomiast zanim przejdziemy do tych par walutowych, dosłownie jedna informacja dotycząca dolar-jena. Dolar-jen cały czas tworzy trójkąta, prawdopodobnie ukształtowana falka A, B, C, D, no i prawdopodobnie tworzy się na tam, nam ostatnia fala E. Natomiast co jest istotne, widzimy falkę D na czterogodzinówce, tak, A W X Y, podwójny zygzak, który zbudował nam falkę D. Następnie klin wprowadzający, który zbudował nam podfalę A, kolejny zygzak, który stworzył nam podfalę B. Co jest istotne, doszliśmy tak naprawdę do miejsca e, maksymalnego, w sensie podfala B zniosła prawie dziewięćdziesiąt procent podfali A, więc jest to maksymalne miejsce dozwolone dla zygzaka. No i w takim przypadku możliwy jest jeszcze ruch spadkowy, który sprowadzi notowania do okolic sto osiemnaście dwadzieścia, sto siedemnaście sześćdziesiąt, do tego przedziału między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt dwa procent zniesienia Fibonacciego w fali D. Co jest istotne, w trójkątach fala E powinna mieć co najmniej dojść do co najmniej pięćdziesiąt procent zniesienia poprzedniej fali, czyli to są te minimalne miejsca, pięćdziesiąt procent zniesienia Fibonacciego i dolne ograniczenie zielonego kanału spadkowego, minimalne miejsca, do których fala E powinna dojść, gdzie mogłaby się zakończyć formacja trójkąta, po której ta tendencja wzrostowa w stronę sto dwadzieścia pięć powinna być dalej kontynuowana. Nie upieram się, czy do tego dojdzie, być może jakiś inny wariant już wzrostowy będzie kreowany, natomiast te dwie fale, jak i również analiza dolar jena na wykresie dziennym wskazuje, że jeszcze jedna sekwencja spadkowa powinna nastąpić przed zakończeniem całej formacji trójkąta i rozpoczęciem tego właściwego impulsu wzrostowego tworzącego piątą falę. Czyli pokazując to takim kolorem czarną linią spodziewałbym się mniej więcej takiego schematu, jednego zejścia i potem silniejszego wystrzału na nowe szczyty. Przechodzimy teraz już do pary walutowej, która chyba wszystkich najbardziej interesuje, najpłynniejszego waloru, euro-dolar. Euro-dolar, który najprawdopodobniej potwierdza scenariusz przedstawiany przeze mnie od właśnie mniej więcej końca stycznia. Wtedy to pokazywałem tego trójkąta, który budował nam falę B w zygzaku. W sygnałach F X wskazywałem na możliwość wzrostu, które nam ukształtowały tą falę A i wtedy też powiedziałem, że mamy możliwość ukształtowania pierwszej podfali w trójkącie. Jak się później okazało, ta hipoteza była prawdopodobnie właściwa, bo ukształtowała się następnie fala B, C, D i E, zakończona fala czwarta w trójkącie. Może pokażę na większym interwale czasowym. Połowa zeszłego roku, czerwiec, Mario Draghi, fala pierwsza, druga, trzecia, czwarta i następnie prawdopodobnie buduje się podfala pierwsza, druga, trzecia, czwarta i teraz trwa podfala piąta w większej fali piątej. Jak Państwo widzą, trójkąt został najprawdopodobniej zakończony. No i teraz po ukształtowaniu już fali drugiej, podfali drugiej, podfali czwartej są dwie techniki pokazujące kanały, do których powinna dojść ta tendencja spadkowa budująca ostatnią falę spadkową. Więc albo rysujemy kanał czy linię trendu po końcach fali, podfali drugiej, czwartej, odkładamy ją przez szczyt fali pierwszej, to jest ta pierwsza czerwona linia, albo przez szczyt fali trzeciej. To są dwa najczęściej spotykane scenariusze pokazujące, jak należy budować channeling, czyli kanał w teorii fal Elliotta. No i teoretycznie do tego dolnego ograniczenia kanału, czyli okolice jeden zero pięć, walor powinien zmierzać. Wracamy do czterogodzinówki. W zeszłym tygodniu kształtowana jedynka, dwójka i następnie jeden, dwa, trzy i rano wskazywałem i zresztą w dniu wczorajszym również hipotezę budowania podfali czwartej w trójkącie. Ta podfala mogła się zakończyć, przebicie lokalnego dołka potwierdzi zakończenie podfali czwartej i będzie się tworzyć dalej podfala piąta budująca tą większą podfalę trzecią w fali piątej. Tendencja spadkowa powinna zmierzać poniżej tego dołka jeden dziesięć dziewięćdziesiąt do okolic jeden dziesięć osiemdziesiąt, długoterminowo nawet okolice jeden zero pięć, gdzie nie powinniśmy już się znaleźć, no w ujęciu długoterminowym szczyt fali czwartej, to jest ten miejsce zabezpieczające, natomiast oczywiście w wariantach już krótkoterminowych powyżej szczytu tego małego trójkąta. Należy zwrócić uwagę również na tą istotną pomarańczową obecnie strefę oporu, która wcześniej była bardzo silną strefą wsparcia, zbudowaną bodajże z czternastu kolejnych dołków. Teraz jest to bardzo silna strefa oporu. Dodatkowo mamy tutaj dolne ograniczenie tego niebieskiego trójkąta, górne ograniczenie czerwonego kanału, więc ta strefa już nie powinna zostać sforsowana, a raczej spodziewałbym się kontynuacji tego trendu spadkowego. I ostatni walor, czy dwa ostatnie walory na dzisiaj. Zacznijmy od dolar złotego w ujęciu czterogodzinowym, a może najpierw pokażę wykres dzienny. Dolar złoty, który jest praktycznie wierną kopią euro-dolara, wierną kopią, ale oczywiście odwrotną, bo tutaj współczynnik korelacji U S D P L N do euro U S D wynosi mi, prawie że minus jeden, więc w przypadku euro-dolara mówiłem o zakończonym trójkącie w trendzie spadkowym i w przypadku U S D P L N prawdopodobnie podobny scenariusz, czyli zakończony trójkąt w trendzie wzrostowym i również budowana piąta podfala w ramach większej fali, fali piątej, czyli jeden, dwa, trzy, cztery i następnie jeden, dwa, trzy, cztery i prawdopodobnie budowana piątka w piątce. Na wykresie dziennym również podobna technika odłożenia kanału, to wskazywałoby na zdecydowanie wyższe poziomy wzrostów. Natomiast to, co mnie będzie interesować w najbliższych godzinach czy dniach, to najpierw przebicie okolic trzy siedemdziesiąt cztery, dojście do rejonu trzy siedemdziesiąt pięć. To byłoby potwierdzenie zakończenia tego trójkąta, co wskazywałoby na dalszy scenariusz wzrostowy zmierzający na przebicie dotychczasowego styczniowego szczytu i na osiągnięcie rejonu trzy osiemdziesiąt. Natomiast osiągnięcie rejonu trzy osiemdziesiąt wcale nie, nie oznacza koniecznie zakończenia tego ruchu wzrostowego. Po ewentualnym sforsowaniu trzy osiemdziesiąt możemy podążać dalej w stronę trzy dziewięćdziesiąt jeden, czyli trzy dziewięćdziesiąt jeden to były szczyty z dwa tysiące bodajże ósmego roku. Wtedy też czy w tym rejonie wypada górne ograniczenie tego kanału, natomiast jeśli kanał odłożylibyśmy przez szczyt trójki, to prawdopodobnie będzie to jeszcze wyżej, nawet w okolice czterech złotych i wcale nie wykluczałbym takiej tendencji wzrostowej na tym walorze. U S D P L N pokazuje również bardzo dobrze to, jak wygląda scenariusz na indeksie dolarowym. Tam również zakończony prawdopodobnie trójkąt. No i to, co jest istotne, to przebicie tego szczytu i następnie kolejnego, czyli na indeksie dolarowym również przebicie dwóch kolejnych szczytów. To wskazywałoby na dalszy powrót do trendu umacniającego dolara i na dalszą kontynuację wzrostu wartości dolara amerykańskiego. No i w przypadku tego waloru oczywiście również dalszych wzrostów. To, co może być istotne dla U S D P L N w perspektywie tego tygodnia, to wypadające bodajże w środę lub w czwartek posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej. Ja zazwyczaj tych wiadomości tak mocno nie śledzę, ponieważ rzadko kiedy posiedzenia Rady Polityki Pieniężnej mają duży wpływ na zmienność na złotówce. Ta zmienność oczywiście występuje, natomiast zrównując ją do dziennej zmienności na danym walorze powiązanym ze złotówką, nie są to takie zmienności, jak widzimy na choćby euro-dolarze wtedy, gdy ma miejsce posiedzenie F E D czy posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego. Natomiast to, co może być istotne, to fakt, że być może Rada obniży po raz kolejny stopę procentową. Rynek raczej na razie skłania się ku pozostawieniu stóp procentowych na niezmienionym poziomie, więc jeśli miałoby dojść do obniżenia stopy procentowej, byłoby to wydarzenie, które nie jest w pełni zdyskontowane i ono najprawdopodobniej wpłynęłoby na silne osłabienie złotówki, co byłoby pretekstem wzrostowym na tej parze walutowej. Dlatego radzę się przyglądać w tym tygodniu temu walorowi. Jeżeli ktoś wykorzystywał publikowane wcześniej sygnały, to one cały czas są oczywiście aktualne. Pokazywałem strefę mniej więcej trzy sześćdziesiąt pięć, trzy sześćdziesiąt, trzy sześćdziesiąt pięć, trzy sześćdziesiąt siedem to była ta strefa, gdzie kilkukrotnie, bodajże nawet kilkunastokrotnie publikowałem sygnały F X wskazujące na dalszy ruch wzrostowy. No i jeśli moje założenia wynikające zarówno z wydarzeń makroekonomicznych, jak i z analizy technicznej się sprawdzą, to być może w tym tygodniu dojdzie do realizacji tychże publikowanych sygnałów. No i ostatni walor w dniu dzisiejszym, euro P L N, mniej popularna para walutowa, mniej płynna para walutowa od wcześniejszej, natomiast ujęcie długoterminowe w przypadku tego waloru cały czas kształtujemy ostatnią falę E. Na razie trudno powiedzieć, gdzie ona się zakończy. Na pewno spadki na tym walorze są wspierane przez z jednej strony w ostatnich dniach widoczne umocnienie złotówki, z drugiej strony słabnące euro, stąd ten ruch spadkowy, przebiliśmy lokalny dołek, natomiast to nie zmienia nam perspektywy długoterminowej. W długim terminie mogliśmy zakończyć falę A. E, oczywiście tutaj mamy mały błąd, falę A, następnie falę B, falę C, podwójny zygzak, który mógł zakończyć falę D. No i obecnie kształtuje się kolejna formacja zygzaka, która wstępnie nie powinna przebić okolic cztery zero dwa.
Być może zygzak się już zakończył, być może on jest jeszcze budowany. Osiągnęliśmy już sześćdziesiąt dwa procent zniesienia Fibonacciego fali D. Być może zejdziemy niżej, natomiast w ujęciu długoterminowym, to są wykresy tygodniowe, więc ujęcie kilku najbliższych kwartałów. Ja spodziewałbym się ustabilizowania tego waloru, dalszej konsolidacji, natomiast w perspektywie kolejnych lat możliwość kontynuacji wzrostu na przebicie choćby szczytu fali B, czyli okolic cztery pięćdziesiąt pięć i wyżej w stronę pięciu złotych. To są wszystkie pary walutowe, które dzisiaj dla Państwa przygotowałem. Z mojej strony dziękuję za udział w dzisiejszym webinarze. No i zapraszam w czwartek na godzinę dziesiątą trzydzieści do bieżącej analizy technicznej Daytradera, podczas której przedstawię główne pary walutowe, ale już na mniejszym interwale czasowym, czyli będę głównie pokazywał te pary walutowe na wykresie dziennym, czyli w interwale intraday.